Niestety pewnie jeszcze trochę czasu potrwa, zanim skończymy z kulturą chwalenia się, kto więcej i kto jest lepszym dupiarzem. Niestety dupiarstwo w Polsce trzyma się mocno. Ktoś w końcu wysyła te dziewczyny do Dubaju. Cześć, nazywam się Jaś Kapela i witam w kolejnym odcinku mojego programu pod tytułem Jaś Kapela. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać o dupiarzach i o tym, kto najwięcej w Polsce pcha i czy rzeczywiście jest się czym chwalić. Tym bardziej, że ciągle wydają się aktualne słowa Zbigniewa Stonogi,
Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
że będzie nas PiS i pewnie jeszcze długo będzie nas. Kim jest dupiarz? Słowo dupiarz nie jest w Polsce chyba zbyt powszechnie używane, przynajmniej w moim środowisku.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Posiłkuję się definicją profesora Bralczyka, który stwierdził, że dupiarz to człowiek najczęściej młody, który interesuje się kobietami, ale raczej szybkimi z nimi stosunkami. Ta filologiczna dyskusja zaczęła się oczywiście po słynnej wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, który w programie dla Kuby Wojewódzkiego postanowił powiedzieć, że nie był żadnym bawidamkiem, tylko dupiarzem. Dupiarzem. Dupiarzem? Może to z francuskiego.
Dupiarze. Dupiarze. O, dupiarze.
Próżno szukać takiego słowa w słowniku języka polskiego, więc musimy posiłkować się wyjaśnieniami filologów, że prezydentowi chodziło o to, żeby zaznaczyć, że nie jest konserwatywnym i staroświeckim bawidamkiem, tylko nowoczesnym podrywaczem, czyli właśnie dupiarzem. Znaczy był, bo teraz oczywiście już nie jest. Ale można by się zastanawiać, czy takie chwalenie się rzeczywiście przystoi prezydentowi stolicy poważnego europejskiego kraju. I czy nie świadczy raczej o nim, że może kiedyś był dupiarzem, ale teraz jest po prostu dupkiem?
Nazywam się Dupiarze.
Niestety, dumnych z siebie dupiarzy i dla których miarą sukcesu jest ilość szybkich stosunków seksualnych, było i jest w Polsce bez liku. Daleko nie szukając, na ostatniej konferencji drugiej edycji gali Prime Show MMA Arek Zgorzelski, aka Megakot, aka Mega Kuweciarz, zaatakował mnie, że on dużo a ja nie tylko konia walę. No, <laughs> Nie wiem, ile on ma lat, 15, ale rzeczywiście wolę uprawiać miłość, a nawet konia walić, niż tak jak on nastoletnie dziewczyny. Dziewczyny czy cizie albo szmule, jak określa swoją 19-letnią aktualną partnerkę. Niestety badania naukowe potwierdzają, że związki z dużo starszymi osobami, no i nie oszukujmy się, głównie mężczyznami, często powodują pogorszenie się stanu psychicznego osób i mogą powodować depresję. Nadużywanie narkotyków też.
No właśnie. A dlaczego? Dlaczego?
Być może kiedyś to się zmieni, ale póki co trudno uznać za równościową i partnerską relację starego, bogatego mężczyzny z nastoletnią dziewczyną, która nie ma ani takiego doświadczenia życiowego, ani takich pieniędzy. No a też w patriarchalnym społeczeństwie po prostu ma słabszą pozycję i takie relacje po prostu rzadko kiedy są partnerskie. Mega kocik samolocik twierdzi, że z swoimi byłymi partnerkami żyje w zgodzie, oczywiście z tymi, co żyją. <laughs> Zwierzęta? Nie wiem tego, ale mam nadzieję, że przemyślał. Trudno mi też zapomnieć słowa Andrzeja Leppera o tym, że nie można zgwałcić prostytutki. Słowa te odnosiły się do ówczesnego europosła Bogdana Golika, który został oskarżony o gwałt przez seksworkerkę. Szybki stosunek bez prezerwatywy z seksworkerką to na pewno nie gwałt. Na pewno nie, kiedy się jest europosłem. Sąd przychylił się do tej interpretacji. Niestety opinia publiczna chyba nie bardzo, bo europoseł Golik więcej już posłem nie został. Więc jest pewna nadzieja, że nie wszyscy dupiarze będą zawsze dupiarzami, a przynajmniej nie będą świecić swoimi dupiarstwami na świeczniku przed nami. Innym moim ulubionym dupiarzem jest poseł Stanisław Pięta, wielki obrońca konserwatywnych wartości małżeństwa, świętego małżeństwa i wróg, potężny wróg LGBT i innych tych strasznych rzeczy, które chcą niszczyć polską rodzinę. Tymczasem sam zniszczył swoją rodzinę, bo nie mógł się powstrzymać przed romansem z kobietą poznaną podczas miesięcznicy smoleńskiej. No ale takie to są konserwatywne wartości, które padają przed piękną kobietą. Wyjątkowym przykładem dupiarza na mapie Polski jest ksiądz, a raczej był ksiądz Henryk Jankowski. Legendarny kapłan Solidarności okazał się seksualnym drapieżnikiem, który co najmniej od lat 60. wykorzystywał seksualnie młodych chłopców. Chłopcy często zostawali u niego na noc, podawali gościom alkohol, spali z nim w łóżku. Widzieli to księża i politycy, ale nikt nie reagował.
Jak widać, można być w Polsce dupiarzem, dupkiem, a nawet seksualnym przestępcą bardzo długo, o ile się jest prałatem, legendarnym prałatem Solidarności. Innym ciekawym przykładem dupiarza jest prawicowy, konserwatywny i antysemicki publicysta Stanisław Michalkiewicz. Jest to wyjątkowy przykład dupiarstwa, gdyż o trzynastolatce więzionej i gwałconej przez księdza powiedział tak. Dostać 1 000 000 złotych za to, że ktoś kiedyś wsadził rękę pod spódniczkę. No, któż by nie chciał. Wiele pań za znacznie mniejsze pieniądze spódniczki podciąga, a tutaj 1 000 000 złotych i dożywotnia renta. Nie rozumiem, że Stanisław Michalkiewicz by chciał. Potem jeszcze dodał, żadne nie są tak wysoko wynagradzane. Z czym trudno mi się zgodzić, ale akurat ten rodzaj dupiarstwa, po prostu bycia zwykłym, podłym dupkiem, jest w Polsce bezprawny i Stanisław Michalkiewicz został skazany na zapłacenie 150 złotych grzywny za naruszenie dóbr osobistych ofiary księdza gwałciciela. Jednak Michalkiewicz to dupiarz wyjątkowo przebiegły, więc to, że został skazany za swoje obrzydliwe słowa, wykorzystał do zrobienia zrzutki i zbierania pieniędzy oczywiście dla siebie. Do czego zdolny jeszcze jest Michalkiewicz, jeśli tylko podnieść mu trochę spódniczkę. Jeśli wierzyć książce Pamiętniki Anastazji P., to i tak dzisiejsze dupiarstwo nijak się ma do dupiarstwa polityków w czasach, latach 90. Anastazja P. to oczywiście pseudonim, książkę pomagał jej pisać Jerzy Skoczylas. W efekcie stało się to chyba jego najlepsze i najbardziej popularne dzieło. Autorka jest postacią autentyczną i rzeczywiście romansowała z różnymi politykami. Stąd też wiemy na przykład, że Miller jest świetnym kochankiem, a Kwaśniewski nie bardzo. Innym ciekawym przykładem książki opisującej dupiarstwo polityków i ludzi ze szczytów władzy jest książka Anny Borajskiej Co powiedział mi Gustaw. Dziś pewnie takie książki już nie mogłyby się ukazać, bo autorki zostałyby skazane srogimi karami za naruszenie dóbr osobistych pojawiających się w nich postaci, więc tym bardziej polecam wam lekturę. Niestety pewnie jeszcze trochę czasu potrwa, zanim skończymy z kulturą chwalenia się, kto więcej i kto jest lepszym dupiarzem. Niestety dupiarstwo w Polsce trzyma się mocno. Ktoś w końcu wysyła te dziewczyny do Dubaju. Dupiarze ciągle są wśród nas. Żeby przypomnieć choćby jeszcze na przykład Wojciecha Fibaka, stręczącego dziewczyny biznesmenom i celebrytom. Pewnie coś o dupiarstwie mogłyby nam opowiedzieć liczne żony i partnerki Jakuba Rzeźniczaka. No długo by wymieniać sportowców, celebrytów i polityków.
Ale może na dzisiaj wystarczy. Chętnie dowiem się, kto jest waszym ulubionym dupiarzem. Kto najwięcej w Polsce, a poza tym, że PiS. Dzięki, że tak długo słuchaliście o dupkach i dupiarzach. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Subskrybujcie nasz kanał, łapka w górę, jak się podobało, a jak się nie podobało, to przykro mi. Będzie lepiej. Albo nie. Niczego nie obiecuję, ale będę się starał. Dzięki. Do zobaczenia.